Czy wiesz, że każdym oddechem stwarzasz swoją rzeczywistość? Każdym oddechem, można powiedzieć, kreujesz swoje życie, swój świat. Magnetycznie. Bo tak naprawdę to, gdzie kierujesz uwagę, to w jakich myślach jesteś w sobie, w jakich emocjach, to tak naprawdę to stwarza, można powiedzieć, twój punkt wibracyjnego przyciągania. I naturalnie z każdym oddechem emanujesz tą wibracją, która jest w swej naturze magnetyczna i przyciągasz rzeczy, które potwierdzają ci to, kim jesteś, to, jak wibrujesz. Więc pierwsze co, to jest właśnie to coś, jak się czujesz, jak myślisz, jak filtrujesz rzeczywistość, jak twoje ciało w swojej lekkości wibracyjnej przejawie ono emanuje. Bo tak naprawdę pierwszym obrazem tego, jak wibrujesz, jest twoje ciało. Ono jest obrazem tego, jak bardzo się obudowałeś, obudowałaś, jak bardzo się gdzieś tam w sobie zacisnąłeś, zacisnęłaś i się to przejawiło w jakimś stanie tego ciała. To jest obraz, można powiedzieć, wibracyjny tego, jak ty się obudowałeś wibracyjnie. I to wibruje. I tak naprawdę bardziej lub mniej ograniczasz swoją możliwość kreowania poprzez to, kim naprawdę jesteś, ze względu na to, że ciało jest, można powiedzieć, rodzajem filtra, rodzajem urządzenia, rodzajem awatara, przez który my się przejawiamy. I to nie jest tak, że ja teraz wibruję zdrowiem i mówię, a ciało jest w sobie, można powiedzieć, w jakiś sposób krępujące, ograniczające. Słuchajcie, to jest bardzo ważne, że każdym oddechem my stwarzamy życie. Jak bierzemy wdech, to zróbmy sobie takie ćwiczenie, każdy sobie niech zrobi to w swoim czasie, że bierze wdech i jest po wdechu pauza. Po tej pauzie, znaczy w tej pauzie możemy sobie przywołać jakiekolwiek uczucie. I jesteśmy w tym uczuciu. I to uczucie tak naprawdę jest, można powiedzieć, naszym wyborem wibracyjnym dla naszego całego ciała. Kiedy tak jesteśmy, potem po tej pauzie robimy wydech.
Taki na całe ciało, na całą naszą pole energetyczne i zaczynamy, można powiedzieć, oddychać uczuciem. Uczuciem, które wybieramy, które w sobie ustanawiamy, które jest wynikiem naszego wyboru, kierunku patrzenia. I dlatego często jest mowa o tym, no dobrze, jak byś się chciał czuć? No właśnie, przywołaj sobie, jak byś się chciał czuć i oddychaj tym uczuciem. To jest kreowanie. To jest kreowanie i jak my wchodzimy, wpadamy w różnego rodzaju nieuważności, to można powiedzieć, oddychamy z automatu. Automatu oddychamy i można powiedzieć, podtrzymujemy wibracyjnie w swoim polu magnetyczność przyciągania takich scen, które no właśnie są w jakiś sposób nam narzucane. Bo jeżeli my tak sobie karmimy się różnymi rzeczami, co nam przyjdzie i dla orientacji tutaj, tego, tego i cały czas coś się karmimy, a jeżeli to są informacje, które nas oddalają od, jeszcze zanurzają nas bardziej w iluzję w kontekście tego, że schwytają nas lękiem, czy jakimś ideą, że nam coś brakuje, że potrzebujemy gdzieś dotrzeć i tak dalej. To wszystko powoduje to, że my tak wibrujemy, takim głodem, takim lękiem. I to powoduje, że przyciągamy do siebie takie sytuacje, które tylko to potwierdzają i podtrzymują i wywołuje to w naszej reakcji znowu reakcję, gdzie chcę się dopełnić, chcę wyjść z tego lęku, zabezpieczyć się i tak dalej. I to naturalnie tworzy coraz bardziej zapętlający się teatr iluzoryczny, że coś mi zagraża, że coś mi brakuje, że jestem niewystarczający i tak dalej. I my każdym swoim oddechem to wzmacniamy. Więc zaproszeniem tego filmiku krótkiego jest to, żeby być świadomym każdego swojego wdechu i wydechu i pauzy pomiędzy wdechem a wydechem. Jeszcze jest pauza po wydechu, ją też można fajnie otulić, ale chodzi mi głównie ta pauza wdech, wydech pomiędzy. I tam co się dzieje? Gdzie jesteśmy? Tak naprawdę każdym oddechem my stwarzamy rzeczywistość. Ja wiem, że nie jest to możliwe, żeby cały czas być, można powiedzieć, uważności tych oddechów, ale czy na pewno? Czy naprawdę? Dobrze jest na to zwrócić uwagę i zobaczyć, że jesteśmy kreatorami magnetycznymi, którzy przeżywają to życie przez to życie, przez to ciało. I my wibrujemy i wibracyjnie tworzymy życie poprzez wdech i wydech. Poprzez to, jak się czujemy, jakie mamy przekonania, jak patrzymy na życie.
I to jest esencja wszystkiego. Wszystkie inne różnego rodzaju warsztaty i tak dalej są, można powiedzieć, sprowadzają się do tego. Oddychasz, oddychaj, bo to jest coś, można powiedzieć, z automatu, że oddychasz. Czyli cały czas tworzysz swoją przestrzeń. I teraz jak się czujesz w tym oddychaniu? I jak w tym, można powiedzieć, czuciu, jak reagujesz, jakie działanie podejmujesz. Bo to wszystko też wpływa potem na naszą gospodarkę hormonalną. Mówiłem to w poprzednim filmiku, jak bardzo to możemy, można powiedzieć, wybierać w sobie. Wybierać w sobie. Wracać do tej zdolności, że my wybieramy zdolność tego, jak się czujemy wobec różnych rzeczy, które się przejawiają. To my wybieramy i to świadczy o naszej, można powiedzieć, osadzeniu i stanięciu w swojej mocy tego, kim jesteśmy. Najlepszego. Hej.